Użytkownik motocykla terenowego jest jak dziecko. Brudny czuje się szczęśliwy. Jednak nie możemy motocykla zostawiać w takim stanie, w jakim zjechał on z poligonu, z lasu, z innego miejsca, gdzie ćwiczyliśmy. Pamiętajmy o myciu. Im wcześniej motocykl myjemy, tym mniej błoto, które jest w nim nagromadzone, stwardnieje. Unikajmy sytuacji, kiedy uderzamy z bliska strumieniem wody z myjki ciśnieniowej w maszynę. Taka woda wbija się w przełączniki, w instalację elektryczną, e, wchodzi tam, gdzie nie powinna, na przykład do łożysk kół.
Kochani, mam nadzieję, że nie muszę Wam przypominać, że tak samo jak musicie zadbać o własne bezpieczeństwo, własną kondycję, własne umiejętności, musicie też zadbać o własny motocykl. Nie odwlekajcie mycia motocykla. Skończycie trening, najlepiej od razu pojechać na myjnię i umyć porządnie motocykl. Przypominam, że należy zabezpieczyć rurę wydechową taką specjalną wkładką, korkiem. I przypominam, że nie operujcie bezpośrednio ciśnieniem wody w wiązkę elektryczną, w, w pobliżu filtra powietrza, dlatego że możecie po prostu narobić więcej szkód niż, niż pożytku.
Motocykl myjemy, jeżeli używamy myjki ciśnieniowej, z odległości dwóch metrów. Wcześniej spokojnym strumieniem go mocząc, używając gąbki, szczotki, wody z detergentem, z szamponem do mycia samochodów, po to, żeby brud schodził ładniej. Płukanie nie może odbywać się z bezpośredniej bliskości. Łańcuch motocyklu wymaga szczególnej opieki. Pracuje on w piachu, w błocie, w wodzie. Po zajęciach, po treningu starajmy się go wyczyścić, wysuszyć i dopiero nasmarować. Nie należy kłaść smaru na piach, na błoto, bo wtedy tworzymy pastę ścierną.
Co do samego smaru, unikajmy smarów, które nie są przeznaczone do offroadu. Smary typowo uliczne, drogowe do motocykli sportowych przyklejają do siebie cały piach. I to jest właśnie pasta ścierna, która wykańcza zęby zębatek i rolki łańcucha. Łańcuch czyścimy, myjemy, suszymy i smarujemy środkami do łańcuchów, które jeżdżą w terenie.
Potrzeba matką wynalazku. Kto z Was nie patentował kawałka tektury, nie wiem, folii, różne rzeczy nawet widziałem. Nawet widziałem, jak fachowcy potrafią ręką zabezpieczać motocykl przy tym, żeby go nie pochlapać. Nasz ulubiony mechanik z serwisu, gdzie serwisujemy motocykl, jedną ręką trzyma kartonik, drugą trzyma spray, a nogą kręci koło. Jeden z producentów profesjonalnej chemii motocyklowej wpadł na pomysł, że można zrobić tak zwany antychlapacz. Jedną ręką obsługujemy wtedy spray, a drugą kręcimy koło. Idzie?
I have a confession, something I really want to do.
Kochani, przypominam o tak zwanym O C, czyli obsłudze codziennej. To jest nic innego jak regularne kontrolowanie stanu naszego motocykla. Przypominam, że musicie sprawdzać, czy macie odpowiedni poziom płynu hamulcowego, czy macie odpowiedni poziom oleju, czy łańcuch jest naciągnięty tak, jak powinien być naciągnięty, czyli zgodnie z zaleceniami producenta. Dobrze jest pamiętać o regularnym czyszczeniu filtra powietrza. Ja preferuję czyszczenie filtra powietrza po każdej jeździe oraz regularnej wymianie oleju oraz filtra. Pamiętajcie, zadbany motocykl będzie służył lata, a przede wszystkim to, co powtarzaliśmy od samego początku prowadzenia akademii, zadbany motocykl, sprawny motocykl to jest wasze bezpieczeństwo, no i przyjemne zjazdy.
Give me liberation. Why haven't we got to it yet?
Eksploatując motocykl, zwłaszcza terenowy, pamiętajmy o tym, że instrukcja obsługi jest szalenie istotna. W instrukcji znajdziemy informacje o liczbie motogodzin, liczbie kilometrów albo ilości zużytego paliwa, po których należy dokonać przejrzenia maszyny, sprawdzenia luzów zaworowych, wymiany tłoka, wymiany korbowodu, innych zabiegów. Zaniedbania drogo wychodzą. Drożej wychodzi naprawiać silnik zaniedbany, niż na bieżąco go obsługiwać. Pamiętajmy o stosowaniu właściwych olejów środków smarnych, odpowiedniej lepkości, klasy jakości i innych parametrach. Inżynier, który podaje te informacje do instrukcji, wie co robi, bo on to konstruował. Tania eksploatacja nie opłaca się, za drogo wychodzi.
Wiele czynności serwisowych jesteśmy w stanie zrobić samodzielnie w polu. Podciągnąć łańcuch, wymienić złamaną klamkę, złamaną dźwignię. Warto mieć ku temu dobre, gatunkowe narzędzia. Tanie klucze nie opłacają się. Warto kupić narzędzia markowe, znanych, wiodących marek, które mają uznanie u zawodowych mechaników. Tak naprawdę do obsługi motocykla w polu, w terenie, na poligonie potrzeba kilka narzędzi na krzyż do podciągnięcia łańcucha, wymiany klocków, dźwigni. Nie musimy całej walizki narzędzi targać ze sobą.
The thought of your touch is almost too much, and I can't stop this adrenaline rush. There's no people around. All our clothes underground.
Moi drodzy, tym wesołym akcentem, który kochają wszyscy motocykliści jeżdżący po błocie, po, po szutrach, po piachu, czyli czyszczenie motocykla, wyciąganie trawy ze szprych, zacisków i uporczywe walczenie z, z, ze stanem motocykla. Chciałem Wam podziękować za, za to, że miałem przyjemność i zaszczyt poprowadzić Akademię A J P, w której mam nadzieję, że pokazałem Wam, jak zacząć przygodę z enduro i mam nadzieję, że zaraziłem Was tym, czym my jaramy się na co dzień.